Rok 2024 na zawsze zmienił wspinaczkę na Mount Everest. Zrozumcie, że to, co wydarzyło się na najwyższej górze świata, obejmuje wszystko od dronów, przez nagromadzenie śmieci, odchody, aż po globalne ocieplenie. Doświadczenie wspinania się na tę górę zostało całkowicie przeobrażone. Podróż na szczyt Everestu, która już wcześniej była jedną z najbardziej wymagających na świecie, nabrała nowych wymiarów. Tradycyjnie, gdy ktoś decyduje się zmierzyć z Everestem, proces ten przebiega według rygorystycznego planu. Wszystko zaczyna się od dotarcia do bazy, gdzie wspinacze spędzają kilka tygodni, dostosowując się do ekstremalnej wysokości. W tym czasie odbywają wstępne wspinaczki do wyższych obozów, po czym wracają do bazy na odpoczynek i adaptację. Gdy pojawia się okno pogodowe, wspinacze podejmują próbę zdobycia szczytu. Jednak w tym roku sytuacja zmieniła się znacząco. Lokalne władze zdecydowały się wprowadzić nowy zestaw zasad, mających na celu rozwiązanie problemów, które od dawna nękały górę. Everest, w końcu, zmaga się z poważnymi wyzwaniami. Ciągły wzrost liczby odwiedzających przyniósł problemy takie jak przeludnienie, nagromadzenie odpadów i zagrożenie bezpieczeństwa. W roku 2023 wydano ponad 478 pozwoleń dla wspinaczy, którym towarzyszyli przewodnicy i szerpowie. W rezultacie około 1200 osób przebywało na górze w tym samym czasie, była to rekordowa liczba, która nasiliła problemy z zatorami i zanieczyszczeniem oraz zwiększyła liczbę wypadków. W odpowiedzi na te wyzwania, rząd Nepalu podjął odważne kroki w celu zmiany doświadczenia na Everestie. Jedną z najbardziej znaczących zmian było zakazanie działalności komercyjnej w bazie, która wcześniej była znana z tętniącej życiem atmosfery, z kawiarniami, barami i innymi usługami oferującymi wygodę, a nawet luksus. Celem było zmniejszenie rozproszenia uwagi i wzmocnienie koncentracji na wspinaczce, utrzymując to miejsce bardziej autentycznym i bezpiecznym. Te restrykcje nie miały jedynie na celu uproszczenia otoczenia, były także strategicznym krokiem w kierunku zachowania ducha przygody. Intencją było, aby wspinacze i zespoły skupiali się wyłącznie na wyzwaniu, jakim jest zdobycie Everestu, bez pokus wygód prawie turystycznego środowiska. Jednak ta decyzja wywołała także gorące dyskusje na temat rosnącej komercjalizacji Everestu. Przykładem tego była kontrowersyjna instalacja dużego billboardu przy wejściu do bazy na początku roku 2024. Tablica, która zastąpiła tradycyjny kamień powitalny, wywołała dyskomfort wśród wielu wspinaczy. Dla nich ten symbol był jasnym znakiem, że Everest traci swoją dziką i nieodkrytą esencję, stając się jedynie kolejną atrakcją turystyczną.
Kontrowersje odzwierciedlały głębokie napięcia w społeczności wspinaczkowej, która od lat debatuje nad różnicami kulturowymi i etycznymi między wspinaczami a szerpami, doświadczonymi przewodnikami, którzy znają tę górę jak nikt inny. Z upływem czasu technologia i zmiany w zachowaniu wspinaczy przyniosły nowe wyzwania. Wielu współczesnych wspinaczy, zwłaszcza zagranicznych, nie docenia niebezpieczeństw Everestu, postępując nierozważnie. W roku 2023 doprowadziło to do alarmującej liczby zgonów. Według Mingmy Sherpi, szanowanej postaci w społeczności, wyniosłe postawy i brak przygotowania, w połączeniu z surowymi warunkami pogodowymi, były czynnikami decydującymi o wypadkach. Aby przeciwdziałać tym problemom, rząd Nepalu wprowadził bardziej rygorystyczne przepisy, starając się zrównoważyć bezpieczeństwo, szacunek do góry i zachowanie jej integralności. Krótka przerwa. Jeśli jesteś tutaj nowy i chcesz nadal oglądać moje filmy, zasubskrybuj kanał, bo może się zdarzyć, że nigdy więcej się nie znajdziemy. Wracamy do filmu. Od roku 2024 wspinaczka na Mount Everest obejmuje nową zasadę, która wywołała wiele kontrowersji. Wszyscy wspinacze próbujący dotrzeć na szczyt muszą teraz nosić elektroniczne chipy śledzące. Choć pomysł wydaje się praktyczny i intuicyjny, szczegółowa analiza ujawnia intrygujące wyzwania. Te urządzenia, zaprojektowane do ułatwienia misji poszukiwawczo-ratowniczych, są szeroko stosowane w sytuacjach lawinowych do odzyskiwania ciał. Jednak zależą one od dużych detektorów, które zazwyczaj muszą być transportowane przez helikoptery. To ograniczenie staje się szczególnie uciążliwe na Evereście, gdzie większość operacji ratunkowych odbywa się powyżej 7000 metrów wysokości przekraczającej możliwości operacyjne helikopterów. W związku z tym detektory nie mogą być używane w tych ekstremalnych miejscach. Ekspert w dziedzinie technologii śledzenia skomentował, że jego zespół przetestował wiele sensorów, lokalizatorów i nawet monitorów parametrów życiowych na Evereście, ale żadne z nich nie miało tylu ograniczeń, co reflektory Ricoh, wybrane jako standardowe przez wspinaczy w roku 2024. Największym problemem, według niego, jest to, że wspinacze często znikają na Summit Ridge, obszarze poza zasięgiem narzędzi Ricoh. Ekspert zasugerował, że najbardziej skutecznym rozwiązaniem zapobiegającym tragediom byłoby zapewnienie, że przewodnicy nigdy nie opuszczą wspinaczy na górze. Skomentował: dla mnie odpowiedź wydaje się prosta. Nie zostawiajcie wspinaczy samych na Evereście.
Ponadto nowe przepisy nakładają obowiązek korzystania z tragarzy ludzkich i jaków do transportu sprzętu, zakaz użycia helikopterów do tego celu. Oznacza to, że wszystkie namioty, sprzęt wspinaczkowy i zapasy muszą być przenoszone przez jaki lub miejscowych mieszkańców. Zmiana została wprowadzona, aby chronić przyrodę, zmniejszyć ruch helikopterów w regionie i docenić praktyki kulturowe, jednocześnie wspierając lokalną gospodarkę społeczności. Jednak decyzja napotkała poważny problem. Liczba dostępnych jaków nie wystarcza, aby sprostać rosnącemu zapotrzebowaniu, co zaburza łańcuch dostaw na górze. Pomimo tych trudności władze Nepalu badają innowacje technologiczne w celu poprawy bezpieczeństwa i zrównoważonego rozwoju na Everestie. Znaczącym postępem w roku 2024 było wykorzystanie dronów do transportu zaopatrzenia i zarządzania odpadami na dużych wysokościach. Nowatorski projekt wprowadził DJI FlyCart 30, drona zaprojektowanego do pracy w ekstremalnych warunkach i przenoszenia dużych ładunków. Podczas testów dron zdołał pokonać 808 metrów na południowym zboczu Everestu, transportując około 15 kg butli z tlenem. Przeniósł 3 butle tlenowe i inne zapasy z bazy do obozu pierwszego, a następnie wrócił z nagromadzonymi odpadami, pokazując swój potencjał do zmniejszenia wpływu na środowisko i usprawnienia logistyki. Użycie dronów na Everestie przyniosło głęboką zmianę, znacząco skracając czas i ryzyko związane z przemierzaniem niebezpiecznej lodowej kaskady Khumbu. Przed wprowadzeniem tej technologii konieczne były wielokrotne ryzykowne wyprawy przez ten odcinek, uważany za jeden z najbardziej zdradliwych we wspinaczce. W zeszłym roku straciłem 3 szerpów. Jeśli szczęście nie jest po naszej stronie, jeśli moment nie jest idealny, tracimy tam życie, skomentował Mingmel Sherpe, doświadczony przewodnik. Teraz, dzięki niezawodnemu wsparciu dronów, można zapewnić, że niezbędne zapasy dotrą do wyższych obozów, jednocześnie minimalizując ryzyko dla ludzkiego życia. Chociaż drony to imponujący postęp, rewolucjonizujący logistykę we wspinaczce wysokogórskiej, być może najbardziej innowacyjna zasada roku 2024 dotyczy zarządzania odpadami. W celu ochrony nieskazitelnego środowiska najwyższej góry świata wprowadzono przepis nakładający na wszystkich wspinaczy i ekspedycje obowiązek zbierania i zabierania ze sobą wszystkich wytworzonych odpadów, w tym odchodów. Tak, mówimy o ekskrementach. Każdy, kto odważy się na wspinaczkę na Everest, musi teraz nosić swoje własne nieczystości w specjalnych workach, takich jak vac bags, podczas wspinaczki. Każda osoba musi przynieść z powrotem do bazy co najmniej 9 kg odpadów. Aby ułatwić to zadanie, każdy wspinacz otrzymuje 3 wielokrotnego użytku worki, które zapewniają, że wszystko, co zostało wniesione na górę, zostanie również z niej zabrane.
Ta decyzja jest odpowiedzią na lata problemów związanych z odpadami na Everestie, gdzie zbocza góry dosłownie zaczęły pokrywać się nieczystościami. Według raportu Komitetu Kontroli Zanieczyszczeń Górskich z roku 2022, tylko wiosną tego roku wspinacze pozostawili na górze ponad 16 ton odchodów. Nie uwzględnia to ogólnych śmieci, takich jak puste butle tlenowe czy podarte namioty, które były porzucane przez lata. Everest, teraz nazywany najwyższym wysypiskiem świata, jest prawdziwym alpejskim złomowiskiem. Wśród porzuconych przedmiotów można znaleźć flagi modlitewne, sprzęt wspinaczkowy, zepsute kuchenki, a nawet zabawki nietypowe, polowanie na skarby, gdzie skarbami są przemoczone buty i śmieci. W roku 2024 rozpoczęto większą inicjatywę mającą na celu zwalczanie tego narastającego problemu. Nepalska armia, we współpracy z lokalnymi władzami, prowadzi wielką kampanię sprzątania w ramach projektu Czyste Himalaje 2024. Celem jest usunięcie 10 ton śmieci i odzyskanie ciał nawet 5 wspinaczy ze zboczy Everestu oraz pobliskich gór, takich jak Lhotse. Zespoły składające się z wyszkolonych żołnierzy i doświadczonych szerpów pracują niestrudzenie, zbierając odpady od obozu bazowego aż po ekstremalne wysokości. Pomimo tych wysiłków szacuje się, że na górze nadal zalega ponad 140 tysięcy ton śmieci, w tym 3 tony odchodów ludzkich. Oprócz problemów środowiskowych pojawia się inny niepokojący problem – wpływ globalnego ocieplenia na Everest. Góra topnieje w alarmującym tempie. Od lat naukowcy ostrzegają o skutkach zmian klimatycznych, które teraz są widoczne. Lód, który przez tysiąclecia pokrywał Everest, szybko znika, odsłaniając skały i ujawniając tereny, które niegdyś były pokryte śniegiem. Badanie z roku 2019 ujawniło, że lodowiec Khumbu, najwyżej położony lodowiec na Everestie, stracił w ciągu zaledwie 25 lat tyle lodu, ile formowało się przez około 2000 lat. Oznacza to, że lodowiec topnieje 80 razy szybciej, niż się formował, co jest wyraźnym dowodem na niszczycielski wpływ zmian klimatycznych na środowiska wysokogórskie. W miarę jak lodowiec Khumbu nadal topnieje, jego ruchy stają się coraz bardziej nieprzewidywalne. Przy wyższych temperaturach osłabiających i fragmentujących lód ryzyko zawalenia znacznie wzrosło, co sprawia, że środowisko staje się jeszcze bardziej niebezpieczne. Ta rzeczywistość jest szczególnie alarmująca w niebezpiecznej lodowej kaskadzie Khumbu, jednym z najbardziej śmiercionośnych obszarów Mount Everestu.
Nawet najbardziej doświadczeni wspinacze stają tam przed ekstremalnymi wyzwaniami, a w roku 2024 okazała się ona jeszcze bardziej niebezpieczna niż w poprzednich latach. Położona tuż nad obozem bazowym kaskada lodowa Khumbu jest pierwszą dużą przeszkodą na trasie South Col prowadzącej na szczyt Everestu. Znana z wysokiego poziomu ryzyka, ta sekcja działa jak zamarznięta rzeka, będąca w ciągłym ruchu i transformacji. Zasilana powolnym zstępowaniem lodowca Khumbu, kaskada tworzy niestabilny labirynt głębokich szczelin, niektóre o głębokości ponad 90 metrów, oraz lodowych wież wielkości domów, które mogą się zawalić w każdej chwili. Przejście przez ten obszar wymaga korzystania z drabin do przekraczania przepaści i zawrotnych szczelin, a także lin poręczowych instalowanych wzdłuż wysoce niestabilnych struktur lodowych. Ze względu na ekstremalne niebezpieczeństwo tylko wyspecjalizowany zespół szerpów, znanych jako lekarze lodowej kaskady, odważa się nawigować i przygotowywać szlak w tym regionie. Ci wysoko wykwalifikowani profesjonaliści są odpowiedzialni za otwieranie przejścia na początku każdego sezonu, ustawiając drabiny i liny, które pomagają wspinaczom bezpieczniej przekroczyć kaskadę. Jednak w roku 2024 wyzwania związane z tym obszarem zostały spotęgowane przez zmiany klimatyczne. Przyspieszone topnienie lodowca Khumbu spowodowało wzrost liczby i wielkości szczelin, podczas gdy gigantyczne lodowe wieże, znane jako seraki, stały się jeszcze bardziej niestabilne. Te seraki, które mogą osiągać wysokość budynków, zawalają się bez ostrzeżenia, wywołując śmiertelne lawiny jak ta, która odebrała życie trzem szerpom w poprzednim sezonie. Rozpoczęcie działań na lodowej kaskadzie zostało znacząco opóźnione w tym roku z powodu trudności, jakie napotkali lekarze lodowej kaskady przy próbach stworzenia bezpiecznej trasy. Niedobór śniegu w zimie, który zazwyczaj pomaga stabilizować lodowiec przez zagęszczanie lodu, pozostawił teren bardziej pofragmentowany i niestabilny. Dodatkowo, temperatury powyżej średniej przyspieszyły topnienie, czyniąc lód bardziej nieprzewidywalnym i zwiększając ryzyko zawaleń oraz poszerzania szczelin. Te niesprzyjające warunki stworzyły wyjątkowo niestabilne środowisko, pełne nowych i nieprzewidywalnych zagrożeń, które stanowiły wyzwanie nawet dla najbardziej doświadczonych wspinaczy. Trasy uważane za bezpieczne w poprzednich sezonach okazały się nie do przejścia, a lekarze lodowej kaskady wielokrotnie natrafiali na ślepe zaułki w swoich próbach otwarcia drogi. Pomimo frustracji w obozie bazowym spowodowanej opóźnieniem, nikt nie odważył się ruszyć, zanim ścieżka nie została uznana za bezpieczną i to z pełnym uzasadnieniem. Kto zaryzykowałby wejście w taką śmiertelną pułapkę?
Skomentował jeden ze wspinaczy. Nawet najbardziej doświadczeni szerpowie wykazywali niepewność co do tego, co może wydarzyć się dalej. W końcu, po co spieszyć się na śmierć, prawda? Pomimo początkowej niecierpliwości i chęci kontynuowania wspinaczki, konsensus w obozie bazowym był jasny – czekać na zielone światło od lekarzy lodowej kaskady. To pozwolenie pojawiło się dopiero 17 kwietnia, z dziesięciodniowym opóźnieniem w stosunku do planu. Gdy tylko ogłoszono tę wiadomość, wspinacze szybko chwycili swoje ekwipunki, a wyścig na szczyt Everestu się rozpoczął. Tak, słowo wyścig tutaj nie jest przypadkowe. Opisuje ono tłum ludzi, który co roku zamienia najwyższą górę świata w coś przypominającego zatłoczoną autostradę w godzinach szczytu. W zeszłym roku wydano 487 licencji, co wielu uznało za kluczowy czynnik licznych incydentów zarejestrowanych na górze. W tym roku liczba ta została zmniejszona do 388, ale problem nie został wyeliminowany. Nawet przy mniejszej liczbie wspinaczy wąskie ścieżki i ograniczone okna czasowe tworzą niebezpieczne zatory, szczególnie w miejscach takich jak lodowa kaskada Khumbu czy stopień Hillary. Te korki mogą prowadzić do śmiertelnych opóźnień, narażając wspinaczy na nieustępliwe warunki strefy śmierci i zwiększając ryzyko choroby wysokościowej. Przeludnienie komplikuje także operacje ratunkowe, w których każda sekunda ma znaczenie. Przy tak wielu ludziach na górze szybkie przemieszczanie ekip ratunkowych staje się wyzwaniem. Ponadto większa liczba wspinaczy oznacza więcej śmieci, większe zużycie delikatnych szlaków Everestu i kumulujący się niszczycielski wpływ na środowisko. Jednak najniebezpieczniejszy skutek przeludnienia został tragicznie ukazany podczas tegorocznego sezonu wspinaczkowego. Na niezwykłym nagraniu wideo uchwyconym na grani szczytowej można zobaczyć moment, w którym załamała się nawierzchnia śnieżna, powodując śmiertelny upadek dwóch wspinaczy. Nagranie wyraźnie ilustruje zagrożenie związane z obecnością tak wielu osób próbujących jednocześnie dotrzeć na szczyt, zwiększając ryzyko wypadków i komplikując wysiłki ratunkowe, gdy dochodzi do tragedii. Mala, wspinaczka obecna na miejscu, opisała sytuację w swoim wpisie. Szczyt Everestu różnił się od wszystkich moich wcześniejszych doświadczeń. Śnieg był miękki, z wieloma nawisami i skalnymi odcinkami przykrytymi warstwą śniegu. Mala relacjonowała, że po przejściu stopnia Hillary ruch był powolny. Nagle kilka metrów przed grupą zawaliła się nawierzchnia śnieżna, wywołując tragiczne zdarzenie. Czterech wspinaczy prawie spadło, ale zdołało utrzymać się na linach. Niestety, dwóm się to nie udało. Ofiary zostały zidentyfikowane jako Daniel Paul Petersen, 40-letni doświadczony wspinacz z Wielkiej Brytanii, oraz jego nepalski przewodnik Penji Sherpe, 23-letni. Oboje spadli na ścianę Kangshung, strome zbocze skierowane w stronę Tybetu, gdzie misje ratunkowe są niemożliwe.
Jeden ze świadków stwierdził: zmobilizowaliśmy 6 szerpów, aby spróbowali ich odzyskać, ale nam się nie udało. Zostali porwani przez skały aż do grani tybetańskiej. Pembe Sherpe, menedżer 8K Expeditions, wyraził swoje ubolewanie. Pan Petersen był doświadczonym wspinaczem i był w doskonałej kondycji fizycznej. Był z nami po raz pierwszy i zdawał sobie sprawę z wyzwań. Jednak góry są nieprzewidywalne. To katastrofa naturalna, nad którą nie mamy kontroli. Nie znamy jego dokładnej lokalizacji. Oni odeszli. Zakończyliśmy akcję poszukiwawczą. Tragedia pozostawiła w powietrzu uczucie bezsilności, ale także skłoniła do ponurych refleksji. Czy można było uniknąć tego zakończenia? Być może. Gdyby na szczycie nie było aż tak tłoczno lub gdyby wpływ globalnego ocieplenia nie był tak odczuwalny, być może warunki byłyby inne. Jednak rzeczywistość jest taka, że Everest wciąż pozostaje nieubłaganą górą, gdzie niespodziewane zdarzenia czają się na każdym kroku. Nie można zaprzeczyć, że Everest stawia przed wspinaczami unikalne wyzwania, ale nie jestem doświadczonym alpinistą, aby wskazać idealne rozwiązanie. Jednakże relacje wskazują, że ekipa ratunkowa pod przewodnictwem Ini Tenji Sherpi i Pasanga Sherpi z Summit Force działała szybko, gdy trasa załamała się na odcinku stopnia Hillary'ego. Udało im się uratować alpinistów, którzy znaleźli się w krytycznej sytuacji. Szybkie działania Mały również odegrały kluczową rolę w tym chaotycznym scenariuszu. W swoim poście na Instagramie wyjaśniła, że ruch na liniach asekuracyjnych uniemożliwiał przejście wielu wspinaczom, którzy utknęli, gdy zaczęło brakować tlenu. Udało mi się zacząć wytyczać nową trasę, aby umożliwić ponowne uruchomienie ruchu w dół, napisała Mala. Jej trzeci film na platformie pokazuje alpinistów przechodzących po przywróceniu trasy, co jest dowodem na jej zdolność szybkiego myślenia i adaptacji w ekstremalnych warunkach. Jednak ten epizod uwypukła powracający problem na Everestie – przepełnienie, które może przekształcić już ryzykowną wspinaczkę w jeszcze bardziej niebezpieczny scenariusz. Mimo że nowe przepisy mają na celu oczyszczenie góry, zachowanie gospodarki szerpów oraz ochronę zarówno przewodników, jak i alpinistów, Everest pozostaje nieustępliwym wyzwaniem. Ekstremalne wysokości, nieprzewidywalna pogoda i trudny teren czynią z niego przedsięwzięcie z natury niebezpieczne. Sezon 2024 rozpoczął się z niepokojem wśród profesjonalistów, którzy obawiali się powtórki tragedii z 2023 roku, kiedy to wielu alpinistów za wszelką cenę dążyło do zdobycia szczytu, co prowadziło do unikania niektórych incydentów. W tym roku zaobserwowano jednak ważne ulepszenia dzięki bardziej ukierunkowanym regulacjom rządowym, choć niektóre z nich były mylące.
Przepisy te miały na celu zrównoważenie bezpieczeństwa, ochrony środowiska oraz wsparcia dla lokalnej społeczności, zwłaszcza Szerpów. Chociaż w 2024 roku nadal odnotowano tragiczne wydarzenia, liczba zgonów znacznie się zmniejszyła w porównaniu z rokiem poprzednim. Mimo to fascynacja Everestem pozostaje niezachwiana, przyciągając coraz więcej osób gotowych zmierzyć się z wyzwaniem wspinaczki na najwyższą górę świata. Pytanie, które pozostaje, brzmi, co przyniesie przyszłość królowi wszystkich gór? Bardzo dziękuję za dotarcie do końca.